A ja Was witam, kochani. Jest przepięknie, jest gorąco, jest upalnie. To to, co kocham, to to, co lubię. I lubię mieć dużo czasu, bo wtedy co się dzieje? Wtedy ten czas przeznaczamy dla siebie. Fajnie się zanurzyć w swoim czasie, w swojej przestrzeni, w swoim sercu i żyć chwilą, tylko dla siebie. No właśnie teraz ja sobie żyję, bo mam urlop i żyję tylko dla siebie. Nie myślę o niczym, zupełnie. Wszystko inne zostało odsunięte. Żadne troski, żadne kłopoty, żadne sprawy, nie ma nic. Jestem ja. Ja, ja, ja. Kochani, fajnie jest tak. Dlatego mówię, wciąż się mnie pytacie, piszecie, rozmawiam z różnymi osobami. I tak każdy mówi, ja bym tak chciała, jakbym też tak chciała. No ja też kiedyś tak, przyszedł taki czas, że też chciałam. Bo jeżeli nie będziemy chcieć, jeżeli nie urodzi nam się w sercu taka myśl, że my to chcemy, że my to pragniemy, że jesteśmy już na to gotowi, otwarci, że dojdziemy właśnie do tego pasa startowego, że staniemy przed nim i teraz powiemy, jestem już gotowa, tak, wystartować. To już jesteśmy na dobrej drodze. To już zaczyna się nowy etap. Wiemy, że wyruszamy, nieważne jakim tempem, w jakim czasie dojdziemy do celu, do mety. Czy dobiegniemy z innymi, czy nie dobiegniemy, czy będziemy na końcu. Ważne, że idziemy. Dlatego ja wszystkim gratuluję tym osobom, które mi tu mówią, Bożenko, zaczęłam już robić to, to czy to. Zaczynam się zmieniać, zaczynam słuchać mądrych ludzi. I to jest takie piękne. Ja też, kochani, słucham mądrych. Ja tylko słucham mądrych. Ja już nie słucham tych wszystkich, co mnie ciągle tam, powiedzmy, ciągną z tyłu za sukienkę, za spódniczkę i chodź do tyłu, zatrzymaj się, a co ty robisz, a czego taka jesteś? Ja już idę do przodu i do przodu i do przodu. Już wszystko zostało to, co było za mną, całe moje życie, cała przeszłość, wszystkie troski, kłopoty, moje rzeczy, moje żale, moje bóle. I to jest najważniejsze, kochani, żeby zostawić bóle, żale, niedomówienia tam gdzieś hen, żeby teraz tak postawić siebie wysoko, wysoko, na pierwszym miejscu, jakie są podia, tak? Kiedy się tam podium, kiedy ktoś wygra i postawić siebie jako wygraną na samej górze, na numerku jeden. Wręczyć sobie medal, obdarować się uśmiechem, komplementami, radością, szczęściem, miłością, wszystkim, wszystkim tym, czego się pragnie. Jak ja zawsze mówię, nie czekaj, że ktoś ci to podaruje, nie czekaj, że dostaniesz dobre słowo, nie czekaj, że ktoś ci coś kupi, jakiś prezent, przyniesie kwiaty. Kup sobie sama, spontanicznie idziesz na miasto, kup sobie bukiet kwiatów, przytul je, wstaw do flakonu Powiedz do nich, witajcie w moim domu. Cokolwiek wam się podoba. Nagradzajcie się, nie dajcie się tak zaszufladkować, że ktoś nad wami ma władzę. Zaplątałam się. <laughs> Przeważnie nasi panowie tak zapominają się za ileś tam lat tego małżeństwa i tak myślą, że my jesteśmy praczka, sprzątaczka, kucharka i tak dalej, i tak dalej, a zapominają, że my jesteśmy kobietą, kobietą, piękną kobietą o wielkim sercu, o wielkich pragnieniach, o tym, że chcemy być czasem przytulone, obdarowane tym pięknym słowem i tak dalej. Ale kiedy już się tak stanie, że to stracimy, że gdzieś to odeszło, że nikt nam tego nie mówi, mówmy sobie sami, tak? Jak ja to mówię, pokaż, że jesteś tą kobietą, zacznij coś robić dla siebie. Zacznij małymi krokami, zacznij zmieniać coś, zacznij chodzić na spacery, zacznij wychodzić na kawę, zacznij odwiedzać fajne osoby. Może gdzieś wybierz się na jakieś tańce, no nie wiem, cokolwiek zrób, to o czym marzysz. Najważniejsze jest to, że rób to, o czym marzysz, bo ja ci nie powiem, co masz zrobić, tak? Bo ja ci powiem, co masz zrobić, a ty tego nie lubisz. Ty dokładnie zrób to, co lubisz, to, co kochasz, o czym marzyłaś przez całe życie. Nie patrz na to, że ci uciekły już lata, że jesteś w jakimś wieku, może to już nie wypada, bo co powie sąsiadka czy ktoś, że ja zwariowałam. Zwariuj, dokładnie, zwariuj, ze szczęścia, z radości, z miłości, tak jak ja. Zwariuj, mów o tym głośno, tul kwiaty, całuj kwiaty, słuchaj muzyki. Ciesz się życiem, uśmiechaj się do każdego, znasz, nie znasz. Tul go, jak ci się podoba jakaś fajna osoba, fajna dziewczyna, kobietka i tak dalej. Mów jej komplementy tak samo, podawaj to dalej i dalej. Jeżeli ty powiesz jej, ona odpowie tobie. Ja ostatnio tak spotkałam panią Stefię, żeśmy się tak obdarowały, ja jej, ona mi, ja jej, ona mi, i już się umówimy na kawkę, jak wrócę do domu. Także kochani, to jest piękne. Co dajesz, dostajesz, co dajesz, dostajesz, wysyłasz, obdarowujesz kogoś uśmiechem, uśmiech wraca, obdarowujesz komplementem, ten komplement wraca. Wszystko, co dasz, wróci do ciebie. Patrz w te piękne niebo, w przestrzeń, w kwiaty. Idź z wiatrem we włosach, jedź na rowerze, biegnij truchcikiem, weź sobie te kijki tak zwane, też idź na spacer, rób cokolwiek, rób, tylko nie stój w miejscu, bo to jest najgorsze, co może być. Stanąć w miejscu jak palik wbity na przysłowiowej łące i koniec, i stoimy przez wiele, wiele lat. A jeżeli widzimy takie energetyczne osoby właśnie, jak ja też tak patrzę, Boże, tam gdzieś pojechała, tam gdzieś to, tam tamta, ta zwiedza ciepłe kraje, tam jest jakiś coach, tam coś mówi, tam jedzie, Boże, serce się raduje. Ktoś rezygnuje z pracy po to, żeby zacząć robić właśnie w życiu to, co kocha. Ludzie się pukają czasem w głowę, no coś, dlaczego ty rezygnujesz, masz fajną pracę, ale ty czujesz, że to nie jest to. I zanurzasz się tam, gdzie ty chcesz, tak? Chlust do wody, płyniesz, płyniesz.
Z wiatrem, z falą. Rób to, kochana kobieto, dziewczyno. Nieważne, czy masz 15, czy 17, czy 20 lat. Walcz o swoje marzenia, nie poddawaj się nigdy. Jak ktoś ci mówi, że lepiej zrób to, czy to nie, ty nie rób tego, co ktoś ci mówi lepiej. Ty czujesz tam w sercu, ty wybieraj szkołę, jaką kochasz, zawód, jaką kochasz, partnera, miejsca, do których będziesz jeździć, odwiedzać, miejsca, gdzie będziesz pić kawę, filiżankę, z której ci będzie smakować ta kawa. Rób wszystko dla siebie, kochana kobieto. Rób, pielęgnuj siebie, pielęgnuj. Jesteś tak jak kwiat, podlewaj miłością, radością, uśmiechem i baw się tak życiem, baw, tak jak ja, baw się, kochana kobieto. Kocham cię, tulę cię, no, buziaczki, a ja sobie idę na kawusię. Kocham was bardzo.